Naprawdę warto się wybrać na wieś, nie tylko w pielgrzymce po głosy wyborcze, jak robią nasi konkurenci z Prawa i Sprawiedliwości, ale warto być na tej wsi obecnym przez 4 lata, w różnych momentach, jak zmieniają się nie tylko rolnictwo i wyposażenie. Nie wzięło się to z niczego, że mamy dzisiaj najwięcej młodych rolników w Europie, poniżej 45 roku życia. Zmieniły się oblicza małych miasteczek, wsi, bo tam nie ma już tylko i wyłącznie rolnictwa, ale też żyją ludzie.
No tak, ale to można powiedzieć, były pieniądze unijne, ale niższe są dopłaty bezpośrednie, PiS załatwi wyższe.
No to nie załatwi wyższych, są...
Jak to? Nie wierzy pan, że pani wiceprezes Szydło załatwi?
Nie wierzę, bo PiS już
Z prezydentem Dudą pojadą do Brukseli, tupną nogą.
<laughs> widzieliśmy aktywność, pamiętam, ministra Jurgiela w Brukseli.
No, podobno ma być znów ministrem.
Raczej no to na pewno nie będą to długie negocjacje, bo pamiętam, że wtedy chyba się kończyły dość wcześnie, a w Brukseli często trzeba siedzieć całą noc, więc efekty tych dyskusji mogą być średnie.